Od wieków po prostu akceptowaliśmy te pięć zmysłów, prawda? Pomyślcie o tym jak o podstawowych kolorach, które dostajecie w podstawowym zestawie farb. Czerwony, niebieski, zielony, jasne są ważne, ale nawet nie draczą powierzchni wszystkich różnych odcieni, które faktycznie możemy zobaczyć. Tak samo jest z naszymi pięcioma zmysłami. Są fundamentalne, ale nie opowiadają całej historii tego, co możemy odczuwać. Pomyślcie o tym, zamknijcie oczy i spróbujcie dotknąć palcem czubka nosa. Udało się, prawda? Skąd wiecie, gdzie jest wasza ręka i nos, nie patrząc? To nie jest tylko czucie czegoś na skórze. To prowadzi nas do naszego pierwszego i tajnego zmysłu, propriocepcji. To tak, jakby wasze ciało miało wbudowaną świadomość tego, gdzie są wszystkie wasze ręce, nogi i cała reszta w stosunku do siebie. To cichy bohater, który pozwala wam chodzić bez patrzenia cały czas na stopy albo pisać bez patrzenia na klawiaturę. Więc czy samo czucie nacisku na skórze jest tym samym, co wiedza, że wasz łokieć jest zgięty pod, powiedzmy, idealnym kątem prostym? Nie, zdecydowanie nie. Propriocepcja to coś zupełnie innego, taka mała, ciągła aktualizacja dziejąca się w was, gdzie aktualnie znajduje się wasze ciało. Siemanko, ciekawscy. Chcecie wiedzieć, jakie jeszcze mamy zmysły oprócz tych pięciu czy sześciu, o których się mówi? Nasz pełny filmik. Nie mamy tylko pięć szóstych zmysłów. Już niedługo wleci, żeby wam to wszystko pokazać. Subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby od razu dostać powiadomienie, jak tylko się pojawi, i odkryć nowe spojrzenie na to, jak postrzegamy świat.